Cześć robaczki, jak wam mija dzień, co? Ja właśnie wracam z uczelni, miałem dzisiaj pisać e, dwa kolosy, e, uczyć się i w ogóle, e, wiecie o co kaman. Odwołali mi jeden, e, odwołali mi drugi, e, wykład olałem, lecę grać w Wiedźmina. Tak w sumie wracam sobie i postanowiłem trochę pogadać do kamery, bo tak mnie coś naszło. E, w sumie to tak, o czym chciałem porozmawiać? E, o tym, jak wam się podoba Wiedźmin. E, bo widzę w sumie, że całkiem, całkiem spoko się przyjął. Kilka łapek w górę jest. Ktoś tam się e, cieszy z tej serii, że będziemy razem to przeżywać. Ja oczywiście e, lecę e, wyjaśniać, bo e, to nie będzie tak, że ja będę wrzucał całkowite, znaczy inaczej, to nie będzie tak, że ja będę wrzucał e, te materiały w sensie z takich tylko i wyłącznie wątków fabularnych mm, i tak dalej, o czym się dowiecie za niedługo. E, będą tak jakby dwie serie z Wiedźmina. E, jedna seria będą to e, questy poboczne, e, eksplorowanie mapy, walki, odnajdywanie różnych tam punktów i tak dalej. E, to będzie jedna wersja z Wiedźmina Trójki, a druga wersja z Wiedźmina Trójki to właśnie będzie przechodzenie e, gry, przechodzenie wątków fabularnych, czyli odkrywanie tego wszystkiego. Mm, tylko i wyłącznie te główne questy, które ciągną nas do dzikiego gonu i do zakończenia gry. I to będą te dwie wersje Wiedźmina trzy, które będą e, u mnie na kanale. No ale nie martwcie się, poza tym będą e, oczywiście Overwatche, będą meczyki w C S A, bo na to też znajdę czas. E, pamiętajcie o streamie. Teraz przez najbliższe cztery dni prawdopodobnie będzie ostro na YouTubie, będzie ostro na streamach, bo mam dużo, dużo wolnego i mam zamiar w zupełności to wykorzystać na YouTube'a i na streamy, więc tym możecie być pewni. E, jeżeli chodzi o konkurs, e, o turniej C S A, mm, o którym kiedyś tam wspominałem, e, musiał on zostać zawieszony, bo mm, sprawy organizacyjne nie wyszły tak, jak miały wyjść, e, ale na pewno się on odbędzie, bo tak, mamy już serwer, na którym spokojnie można e, przeprowadzać takie turnieje, gdzie osoby się łączą, wszystko jest jak na normalnych zawodach, czyli wiecie, runda nożowa e, i tak dalej, tam głosowania, pauzy, nie pauzy, e, wszystko na spokojnie. E, oraz tutaj zdradzę taki mały sekrecik, że szykujemy się do mm, stworzenia własnej strony internetowej, e, która będzie, która, zresztą zobaczycie, o czym ona będzie, co będzie robiła i co będzie miała na celu. Myślę, że już w najbliższym miesiącu, myślę, że w najbliższym miesiącu już mogłaby się pojawić, tak myślę, że w czerwcu już, już mogłaby się oka-, ukazać, e, ale oczywiście o tym wszystkim dowiecie się na fanpage'u, wystarczy, żebyście go lajkowali. E, mam nadzieję, że ten film nie wyjdzie jakiś tam długi, na razie sobie spokojnie jadę i, i gadam, gadam, póki mam jeszcze o czym gadać, to sobie tam wymyślę. Mm, bo tak sobie zauważyłem właśnie, że filmiki, w których ja gadam, jadąc sobie samochodem, czy stojąc do kamery i po prostu, po prostu rozmawiam, e, całkiem ciekawie się przyjmują, co bardzo mnie cieszy. O właśnie, dobra, przypomniało mi się. E, ciągle mnie pytacie o giveawaye, o openingi, o konkursy. E, to jest tak, jeden konkurs na YouTubie już był w sprawie C S A.
E, w takim razie kolejny konkurs e, zrobię w ten sposób, że będzie to e, najprawdopodobniej, no myślę, że w czerwcu, w czerwcu, ale to będzie dopiero e, po dwudziestego czerwca, jak wrócę z Wrocławia. E, zrobię to w ten sposób, że cały opening będzie na Twitchu. E, następnie konkurs, losowanie również będą na Twitchu, na moim kanale, na streamie. Mm, wszystko to się będzie tam odbywać, żebym sobie podbił trochę streama, żebyście zauważyli, żebyście udostępniali streama i tak dalej, bo to też bym chciał sobie rozwinąć. Ostatnio też zauważyłem, że w sumie e, większość ludzi, która mnie ogląda, są to ludzie tylko i wyłącznie zainteresowani e, Counter-Strike'iem, Global Offensive'em. E, a nie chciałbym, żeby tak było, ponieważ nie chcę się zamykać tylko i wyłącznie na jedną grę, nie chcę być kojarzony z jedną grą, że on gra tylko w C S A i tak dalej. Nie, bo ja jestem gamerem, jeżeli można to tak nazwać. No ja ogólnie po prostu gram w gry, gram w gry, ale gram w gry po swojemu, e, w różne, wszelakie rodzaje, no tylko tam fantastyka czasem troszkę mnie nie ciągnie. Musiałby się trafić naprawdę dobry tytuł, który, który mnie by pociągnął. Dlatego na, na kanale też oczekujcie co jakiś czas naprawdę rzeczy dla was, dla tych, którzy są zainteresowani Counter-Strike'iem, rzeczy z dupy, tak naprawdę. Oczywiście tam gry horrorowe typu Amnezja, mm, w przyszłości też pewnie wiele innych. Mamy zamiar nagrać z innymi youtuberami e, Dead Space'a dwójkę, trójkę, bo tam są podobno zajebiste koopy i mamy zamiar się w nich pobawić. E, gry randomowe, gry e, flashowe, internetowe, jakieś takie najbardziej poryte, e, to też się będzie pojawiało u mnie na kanale, no i oczywiście też takie szybkie numerki jak teraz, że, że, że gadam sobie do kamery jadąc samochodem, czy stojąc gdzieś przy ścianie. W sumie na tym chciałbym zakończyć. Jeżeli chcielibyście usłyszeć ode mnie coś jeszcze, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, e, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wiadomo. E, wbijcie na fanpage, tam zawsze są na dzień dobry, na dobranoc, e, różne dziwne, śmieszne rzeczy, najnowsze filmiki na YouTubie też są wrzucane, e, informacje o streamowaniu też, więc serdecznie Was zapraszam na tego fanpage'a. E, no i tyle. Też zobaczcie sobie na ścianę e, obok, z prawej strony, jak wejdziecie sobie na mój kanał, e, kogo ja tam polecam do oglądania, mm, bo ja nie polecam badziewia. Oczywiście mam, mam swoje, że tak powiem, upodobania i, i są tam ludzie, do których naprawdę moglibyście zajrzeć, bo robią mm, bardzo ciekawe i dobre materiały. No i w tym momencie ja się z wami żegnam, żeby nie przedłużać, nie robić z tego nie wiadomo jakiego materiału długiego. No, życzę wam miłego dnia, bo pewnie ten filmik pojawił się w okolicach pewnie godziny piętnastej. No więc życzę wam jeszcze miłego dnia. Oczywiście dzisiaj zapraszam na stream. E, dzisiaj pojawią się też dwa materiały z Wiedźmina, ale to wszystko na fanpage'u i zobaczycie też na YouTubie. No, trzymajcie się moje robaczki i do zobaczonka.